Witam, witam moi drodzy, ponownie na kanale Orention. Gramy w Fallout, w pierwszą część tej wspaniałej gry, wspaniałej serii. Jesteśmy w krypcie 15, którą wskazał nam nadzorca, czy opiekun krypty, jak kto woli. Różne są nazewnictwa. Akurat tutaj mamy zdobądź hydroprocesor. Ale to jest raczej opiekun. Teraz zobaczymy, tu chyba w archiwach jest tak, odprawa opiekuna. Dobra, mniejsza z tym. Szukamy tutaj, moi drodzy, tego hydroprocesora. On powinien być na najniższym poziomie, ale zanim tam zejdziemy, to sobie tu poeksplorujemy. Już w kryptach, nawet takich zdezelowanych i opuszczonych jak ta, można znaleźć sporo przydatnego sprzętu. Ten szczur jest żywy, oczywiście, że tak. Spróbujemy go ustrzelić. Wyśmienicie. Stefan już ma 100%, 101 chyba nawet procent umiejętności posługiwania się bronią palną. Go już nie ustrzelimy, bo mamy za mało punktów akcji. Czekamy na Ajana, świetnie. Spójrzcie, tutaj mamy taki schowek, w którym zapewniam was coś fajnego znajdziemy. Spróbujmy ustrzelić tego szczura. Uuu, nie trafiliśmy. Co na to Ajan? Ajan sobie poradzi. <clears throat> No proszę. Okej, zobaczmy, co tam jest. 4 steampaki. Wyśmienicie. I zestaw pierwszej pomocy. Jeszcze lepiej. Już mamy chyba takowe dwa. Tak, torbę lekarską do leczenia złamanych kończyn. Wyśmienicie, wyśmienicie, coraz lepiej. Co tu jeszcze mamy? Ściana, a to monitor. Ten monitor jest bezwartościowy, bez sprawnego wyświetlacza. Ten pewnie też. Okej, to spróbujmy w takim razie zejść niżej. Wiemy już od Katriny, że winda jest zepsuta, ale my mamy ze sobą linę, moi drodzy. Jesteśmy przygotowani. Może spróbujmy tutaj użyć jednej z naszych lin.
Świetnie, spójrzcie, mamy ją zawiązaną i teraz możemy zejść na niższy poziom. Od razu zaatakował nas. Wow, to za 5 punktów, drugi raz nie trafił, to jest świnioszczur. Łach, piękny strzał. Piękny strzał. Przeładujemy. Zobaczmy, to są pomieszczenia mieszkalne tutaj u dołu, że się tak wyrażę. Powiedzmy w południowej części tego ekranu. Pięknie, trafiliśmy. Co na to Ajan? Ajan poprawia, jest wyśmienicie. Kończymy walkę. Uwielbiam ten turowy system walki, moi drodzy. Tutaj widzę szafeczkę. Na razie zaatakował nasz szczur. Spróbujmy się go pozbyć pięściami albo kopniakiem. Dwa chybione ciosy. Co na to Ajan? Ajan nie chybia, moi drodzy. Ajan nie chybia. Sprawdźmy, cóż tu jest w tej. Wyśmienicie. Lina. Nasz pierwszy pancerz, moi drodzy. Kurtka w komplecie ze spodniami. Wyglądasz w niej prawie jak twój ulubiony aktor Max Gobson w roli szalonego Mela Kamińskiego. No na pewno coś wam to przypomina, oczywiście chodzi o Mela Gibsona w roli Mad Maxa. Wchodzimy do naszego inwentarza i wybieramy kurteczkę jako armor. Spójrzcie, mamy 6 punktów pancerza, po założeniu kurteczki mamy 14. I to lubię właśnie. Myślę, że tutaj w tych pomieszczeniach mieszkalnych już nic więcej nie znajdziemy. Tu coś jest. Amunicja 5,56. Dobra, przyda się. A Jan, mógłbyś nie stać w drzwiach, bo nie będę mógł wyjść. O, świetnie. Pójdźmy po tę amunicję. To jest amunicja najprawdopodobniej do karabinu szturmowego, którego jeszcze nie posiadamy, ale na pewno z czasem takowy zdobędziemy. Okej, mamy inicjatywę, jeszcze raz poczęstujemy. No niestety cios chybiony, no i strategia kick and run. Ajan poprawia i jest po robocie. Okej, biegnijmy po tę amunicję. O, kolejny szczur atakuje. Cóż, dobądźmy zatem naszego pistoletu. Wyśmienicie, czy to nie piękne, jak ten szczur się rozpada? Tu jest gdzieś fragment jego główki. Dobra, skończmy walkę. I wreszcie weźmy <clears throat> tę amunicję.
Świetnie, okej. Mamy kolejnego jeszcze tutaj szczurka. O, zobaczył nas pierwszy. Wyśmienity strzał. No mówię wam, że Stefan jest coraz lepszy. Przeładujmy pistolet i tutaj zaczepmy znowu linę, aby móc dostać się na niższy podpoziom krypty. Proszę bardzo. Schodzimy niżej. Wow, jaki wielki... Co to jest? Większy kretoszczur. Świetny strzał, co na to Ajan? Jeszcze raz Ajan. Wow! Co tu się dzieje? Ajan? Uuu, trzeba było nie małą kubkę ołowiu w niego wpakować. Widzę. Przeładowujemy i poczekamy. Nie wiem, dlaczego Ajan atakuje. Nie atakuje, ale już wiem. Chyba dlaczego. Kurde, jeszcze postrzeliłem Ajana. Ach, to było głupie. No jak to Ajan? Uuu, jest ciężko ranny, niedobrze. Podejdźmy bliżej zatem. No i dobra, Ajan, walcz. Świetnie. Przeładujmy. I zróbmy coś takiego. Użyjmy na Ajanie Stimpaka jednego. Stimpak manipulujesz przy obiekcie Ajan. Pierdoło. To do mnie? Nie, Ajan już atakuje tutaj świnioszczury. Możemy skończyć turę? Świetnie. Ajan sobie lepiej od nas radzi, widzę, w tej walce. Zobaczmy, jak to Ajan się teraz nie zobaczymy, bo już znowu szczur mu się wtopił. Do widzenia, szczurze. Zobaczę, jak tam Ajan. O, jest w pełni sił. Wyśmienicie, jeden Stimpak całkiem mu pomógł. Że super. Co tu mamy? Ła, dynamit. Granaty dwie sztuki przydadzą się, tylko będziemy musieli trochę podbustować rzucanie chyba. Jak tam nasze rzucanie? 46%, nie jest tak źle. Co mamy w drugiej szafeczce? Ha, SMG! SMG, moi drodzy. A co to jest?
Chciałem opis. To H&K MP9 10 mm. Wyśmienicie i w pełni załadowany, jeszcze amunicja. Dobra, wchodzimy do inwentarza i zmieniamy sobie broń. Spójrzcie, tutaj mamy pojedynczy, ciągły, pojedynczy i ciągły. W pojedynczym też możemy celować w wybrane części ciała naszych przeciwników. No i cóż, moi kochani, niestety nie znajdziemy tutaj hydroprocesora. Co na to Ajan? Świetnie. Niepotrzebna była interwencja Ajana, daliśmy sobie radę sami. Przeładujmy. Okej, skończmy walkę. I cóż, no niestety zasypane jest przejście. Nie dostaniemy się dalej do krypty. O! Nie trafił. Za to my trafiliśmy, a co na to Ajan? Ajan poprawia i jest pięknie. Świetnie, zasypane jest przejście, nie dostaniemy się do dalszych tutaj komór krypty, co spowoduje to, moi drodzy, że nie znajdziemy tutaj hydroprocesora. No. Chyba nie myśleliście, że znajdziemy go tutaj i gra się zakończy już. Ja mówiłem, że Fallout nie jest tak długi jak Fallout 2 na przykład, no ale nie jest też aż tak krótki, bez przesady. Tu gdzieś jeszcze mieliśmy, o, tu mamy jeszcze jeden taki śliczny schoweczek, bo tu więcej chyba niczego nie znajdziemy. Także pobiegniemy sobie do tego schowka. Posługuję się bronią palną, bo mamy dosyć sporo amunicji, a nie chcę też się tutaj bawić. O, świetnie, Ajan załatwił sprawę. Nie chcę się też bawić w walkę wręcz, czy tam pięściami z tymi świnioszczurkami i innymi tego typu potworkami. Tak to nam pójdzie szybciej, trochę też podekspimy. Wyśmienicie. Kończymy walkę, idziemy dalej. No niestety, tak jak już wam mówiłem, moi drodzy, będziemy musieli szukać hydroprocesora gdzie indziej. Co tu mamy? Mamy amunicję Magnum, na przykład do Desert Eagle'a. Może się przydać w przyszłości. A tymczasem opuszczamy kryptę 15. Oczywiście wyjdziemy tą samą drogą, jak tu weszliśmy. O, nie trafił, wyśmienicie. Ale za to Stefan trafił. Nie możemy skończyć walki? A, bo jeszcze świnioszczur. Okej. Może spróbujmy poprawić jeszcze skopniaka lub dobrego ciosu pięścią. Świetnie, wyśmienicie.
Przeładujmy broń. I dobra. Wychodzimy stąd. Nasz Stefan jest bardzo zawiedziony. No ale nic, przecież tak naprawdę nadzorca krypty nie obiecywał, że tutaj znajdziemy ten hydroprocesor. Powiedział tylko, żeby sprawdzić od tego miejsca, ponieważ tutaj była krypta i może mieliby tutaj zapasowy. Podejrzewam, że nawet nie wiedział, że ta krypta jest już nieużywana od dawna. Także cóż, musimy stąd wyjść. O, szczurek. Może wrócimy do cienistych piasków. Chciałem przeładować. Wrócimy do cienistych piasków, zobaczymy, co tam słychać. No i co? I udamy się w dalszą podróż. Będziemy szukali hydroprocesora gdzie indziej, moi drodzy. Okej. Jeszcze może Razlo nam sporządzi odtrutkę. No i dobra, wracamy do Shady Sands. Podróżujemy przy... O, patrzcie, coś napotkaliśmy na swojej drodze. Wow, rad skorpiony. Może weźmy ciągły. Świetny strzał, Stefan. O, przepraszam. Wyśmienity strzał. To był tak naprawdę jeden rad skorpion. To nie jest tak źle. Weźmy jego gruczoł jadowy. Zamienimy go u Razlo na... No odtrutkę po prostu. Razlo sporządzi nam z tego odtrutkę. Wracamy dalej do cienistych piasków. Mam nadzieję, że już nic nas nie spotka po drodze. Nadzieja jest matką głupich. Co nie przeszkadza jej być najlepszą kochanką odważnych. Świetnie, tylko to zużywa dosyć dużo amunicji, ale zobaczcie, 40 punktów wytrzymałości odebraliśmy rad skorpionowi. Przeładowujemy, jeszcze zobaczę. No jeszcze mamy amunicję, nie jest tak źle. Zabierzmy ten gruczoł. Biegnijmy dalej do cienistych piasków. No już teraz chyba dojdziemy spokojnie, tak. Która jest godzina? 12 w nocy, pół do pierwszej. 5:10, to jeszcze chwilę. O. No dobra. Wejdźmy, schowajmy broń. Pogadajmy z Setem.
Dzięki Dharmie. Dzięki Dharmie, że tu jesteś, przybyszu. Moja dziewczyna, Tandi, córka Aradesza, została porwana. Wydaje nam się, że przetrzymują ją najeźdźcy. To, co wam mówiłem wcześniej, trochę wtedy zaspoilowałem, ten quest pojawia się teraz dopiero, po powrocie z krypty 15. Wow, to macie kłopoty, do zobaczenia. <laughs> Nie, oczywiście, że im pomożemy, weźmiemy tego questa. Gdzie ich znajdę? Znajdziesz ich na południowy wschód stąd, pospiesz się. Nie wiem, co jej mogą zrobić. O, możemy tutaj spróbować wynegocjować zapłatę. Wiedziałem, jesteś najemnikiem bez serca. Zapłacimy ci za ratunek. Już się o to nie bój. Dobra, zajmę się tym. Teraz tak, moi drodzy, Razlo chyba jeszcze nie będzie przyjmował pacjentów, ponieważ jest zbyt wcześnie. Porozmawiajmy jeszcze z Aradeszem. Proszę.
Thank goodness you came. I am in desperate need of assistance. My daughter Tandi is missing. I do not know what to do.
Próbowaliście ją uratować?
My people are not skilled in this. Already 3 patrols have gone out to look, but none returned. Will you help me?
Okej, kto mógł ją porwać?
Seth and I believe one of the raider clans is responsible. Retribution for our resistance to them. Take this spear. It was found where my daughter was last seen. Please, talk to Seth.
Okej, sprawdzę to.
He knows much about these raiders. And Godspeed, Wanderer.
Dobra, mój drogi, ale jeszcze póki co to ja się rozejrzę, bo tu po twoim dobytku. Dobrego dnia, mogłabyś się przesunąć? Dziękuję. Tu mamy jakiś kredensik. O, steampaczek. No nie mów, że kamienie przytrzymujesz. Weźmiemy też nożyk, moi drodzy. Nożyk też się przyda, będzie można go przehandlować. Zobaczmy, tutaj już nic nie mamy. No nie są to bogaci ludzie, że niewiele to u nich znajdziemy, ale zawsze coś tam. Pójdźmy do Razlo. Zobaczmy, czy będzie chciał. Późno przyjdź rano. Dobra, jest. Szukam Tandi, możesz mi pomóc? Nie ma Tandi? Trudno mi w to uwierzyć, ale może uciekła z Setem. Wiem, że ostatnio przypadli sobie do gustu. Aradesh zawsze był bardzo pobożny i może w końcu dziewczyna nie mogła tego dłużej znieść. Nie sądzę, uważam, że została porwana. To straszne, w takim wypadku mam nadzieję, że nic jej się nie stało. Kto jej szuka? Prawie wszyscy. Mam nadzieję, że ją znajdą, zanim będzie za późno. On się mocno przejął. Moi drodzy, użyjmy Pip-Boya.
I zaczekajmy godzinę. Mamy 6. Mam nadzieję, że już przyjmuje. Czym mogę ci pomóc? Mam próbkę trucizny rad skorpiona, potrafisz ją do czegoś wykorzystać? Pokaż mi ten gruczoł, stworzy nam teraz odtrutkę. Proszę, weź to. Jeszcze jedną może. Okej. Zobaczmy, jak to w naszym inwentarzu się to kształtuje. Mamy 3. No i to nam wystarczy. Spróbujmy z nim pohandlować. Zobaczmy, co on ma. Ma 2 steampaki. Ile chcesz za te steampaki? 212. Zobaczmy noże. 120. Dorzućmy mu te ogony rad skorpionów. 140. A może dorzućmy mu jeszcze flarę. 175. 210. No i dobra, i dorzućmy mu 2 kapsle. Mamy 212 za 2 steampaki. Teraz zobaczmy, co myśmy mogli jeszcze sprzedać. Moglibyśmy sprzedać ten pistolet, moi drodzy, albo te włócznie. Ile za włócznie? Albo może zróbmy inaczej. Może najpierw dokonajmy tego handlu i teraz włócznie. 80, wyśmienicie. Za pistolet. U, a dlaczego ich tu nie widać? Aha, to było przesunięte. Dobra, 80, ale on nie ma za to co zaproponować. Dobra, to z Razlo nie pohandlujemy. Zresztą poczekamy na lepsze ceny. Trzeba mnie opatrzeć. Pewnie, że tak. Zobaczmy. To ledwie draśnięcia i tak dalej, ale dobra, mamy 38, powinniśmy być w pełni sił. Ponieważ pójdziemy teraz, moi drodzy, w niezbyt przyjazne miejsce szukać Tandy. Mam nadzieję tylko, że się dobrze obłowimy. Tutaj mamy dosyć spore obciążenie. Ja bym z przyjemnością sprzedał to wszystko. Jeszcze zobaczmy, co też może tak dużo ważyć. Torba lekarska 5 funtów, lina 10 funtów. Dobra. Ajan, chodź tutaj, przyjacielu. Ajan, Ajan, stój. Damy Ajanowi coś do ponoszenia, no przecież nie będzie tak chodził. Damy mu tą linę. Damy mu na razie tę amunicję, ponieważ to jest amunicja 5,56, a my nie dysponujemy taką bronią. Nie wiem, czy pistoletu mu nie damy.
12 strzałów. Szkoda, że nie jest napisane tutaj, ile on waży. Okej. Dajmy mu na razie to. Zobaczmy, jak się kształtuje teraz nasze obciążenie. 55. Okej, niech tak zostanie. Chciałem jeszcze zobaczyć, co ma, czy można zahandlować za Radeszem. Co on ma? 41 kapsli. Dobra, możemy mu sprzedać jedną flarę za 35. Okej. Bardzo ładnie.
Certainly.
Dzięki, cześć. I jeszcze może wróćmy do Seta, przepraszam, do Razlo. Może też bym mu sprzedał coś. Może też z jedną flarę, no pozbierajmy trochę tej gotówki, tak? Ile on ma? 48. 35. Świetnie. Trochę się odciążyliśmy, moi drodzy, i mamy już 103, 140, 134 kapsle, ojej. Nie. Okej. To musiałem w ten sposób wyjść z tego dialogu, moi drodzy. Którą mamy godzinę? Mamy 14:12, dobra. No to okej. Biegnijmy zatem ratować Tandy, moi drodzy. Pomożemy im z Tandy. Jeszcze chciałem zobaczyć, ile nam zostało czasu. 138 dni. Nie jest źle, damy radę, zaufajcie. Pójdźmy do siedziby najeźdźców. To jest tutaj. Mam nadzieję, że nikogo po drodze nie spotkamy. Jest 3:00 w nocy. Dobra, za 15 siódma. Mamy obóz Hanów. No okej. To jest, moi drodzy, obóz Hanów. W tym budynku jest przetrzymywana Tandy. I cóż. Zakończę tutaj ten odcinek, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. A jeżeli nie będziecie tego oglądać, to ja nagram to <laughs> dla samego siebie, bo tak jak powiedziałem, na moim kanale musi być Fallout. I będzie Fallout, będzie Fallout 2 i Fallout 3, z czasem oczywiście i New Vegas. I no cóż, będę też kontynuował nagrywanie tych serii, które już rozpocząłem. A tymczasem dziękuję za poświęcony czas, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!